Hold back, maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. O, siemka, witam was i zapraszam na kolejny odcinek Bez Sensu, to już dwudziesty piąty. Mamy siedemnastego stycznia, no to zaczynamy.
I know it'll be alright. Don't worry about a thing. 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 Don't worry about a thing.
Dzień dobry kochani, mamy siedemnastego stycznia, to jest dwudziesty piąty odcinek Bez Sensu. To jest Dawid Kwiatkowski, a ja jestem Drodzy widzowie, dzisiaj powiemy sobie o sześciu rzeczach, których nie wolno robić swojej drugiej połówce w towarzystwie.
Patryk Paul i widzowianki. Krytykowanie.
Więc podstawowa rzecz, nie wolno krytykować swojej drugiej połówki, partnera czy partnerki w towarzystwie. Zgodzę się w tym w stu procentach.
Ale?
Nie ma żadnego ale.
O, jak dobrze.
W towarzystwie musimy być jak zespół. W towarzystwie gracie o to samo.
Mhm.
Gracie w jednej drużynie. Jeżeli jesteś w zespole, w którym nie lubisz swoich kolegów, nie podoba ci się to, jak grają, co mówią, jakimi są ludźmi, to jak wychodzicie na boisko, to jesteście drużyną. I własnej drużyny się nie zostawia i nie wystawia się własnej. Własnej drużyny się nie zdradza.
Muszę się z tobą zgodzić, Patryku. E, w stu procentach.
No co ty powiesz?
Niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że muszę się z tobą zgodzić, ponieważ zgodzę się w stu procentach.
No co ty powiesz?
Ja uważam, że jeśli masz coś do swojego partnera, tak jak ty powiedziałeś, powinniśmy to mówić w naszym wspólnym towarzystwie, bo w towarzystwie powinniśmy partnera chwalić.
Bez osób trzecich.
Znaczy ja uważam, że wyśmiewanie kogoś w towarzystwie jest zwyczajnie nieporozumieniem, bo jeśli wyśmiewasz kogoś w towarzystwie, robisz to w dosyć arogancki sposób, to zwyczajnie i celowy, z premedytacją, zwyczajnie nie szanujesz swojego partnera.
I celowy. To teraz moje zdanie, które jest całkowicie inne do twojego. Nie zgodzę się z tobą w stu procentach.
O, bardzo dobrze, wreszcie jakiś smaczek.
Milion. Ja bym nie przesadzał, bo jeżeli jest związek, w którym oboje potraficie się z siebie śmiać, jeżeli ta jedna strona w towarzystwie, w gronie znajomych, z przyjaciółmi, zaczyna żartować z tej drugiej, a ta druga jest w stanie to podłapać i sama się z siebie śmiać, to dla mnie to jest wielki sukces. Oczywiście, że jest jakaś granica, której nie można przekroczyć, ale myślę, że nie ma co rozpatrywać tylko tych skrajnych przypadków, bo tak idealny związek idzie tak po środku.
Dokładnie.
Jest taki konsensus. I daleko nam jest od tych skrajnych sytuacji. Czas na trzeci punkt, to jest traktowanie partnera w towarzystwie jak dziecko. No szkurać, no halo! Nie mam pięciu lat i nie traktuj mnie jak małe dziecko, które nie potrafi nawet zmienić swojej pieluchy.
Tak serio, to jest najbardziej irytująca i wkurzająca rzecz z tych wszystkich, które tu mamy, tak mi się wydaje. Nie ma nic gorszego niż traktowanie swojego partnerka, partnerki jak głupka. No dzieci nie, nie mają zbyt dużej wiedzy jeszcze. I traktowanie w gronie dorosłych tej jednej osoby, swojej ukochanej, jak dziecko i obchodzenie się z nim jak dziecko jest nieprzyjemne. Jeżeli mamy ukochaną osobę, to zależy nam na tym, żeby w oczach naszych przyjaciół, naszych znajomych, na jak najinteligentniejszą osobę, jak najmądrzejszą, najpiękniejszą, taką och ach, normalnie jak jakiś grecki bóg bądź bogini.
Ja się przyznam, bywam niezaradny. Jeśli jakaś osoba udzieli mi jakiejś wskazówki, nie mam pretensji. Ale jak to kurwa robi na każdym kroku, to można pierdolca dostać.
Czwarta rzecz to jest wyjawianie tajemnic. Nie ma nic gorszego, jak twój partner, partnerka wyjawia twoją tajemnicę. Jest wiele takich rzeczy, które mówimy tylko tej jedynej osobie. Czasami nawet nasi rodzice o tym nie wiedzą. Często to też są jakieś fetysze seksualne. No nie ma, nie ma co się oszukiwać.
Nie, oczywiście.
No jeżeli w naszym przypadku partnerka potem opowiada to swoim przyjaciółkom, kolegom, albo jeszcze gorzej w towarzystwie, gdy jest z nami.
Spokojnie, to znaczy ja tak.
No ale jak one potem na niego patrzą?
No.
No nie wiem, no są różne dziwne fetysze, no teraz się dużo o tym mówi i dużo można o tym poczytać. No już kurde!
To patrz.
W drugą stronę też to tak działa, nie? No kobiety też mogą mieć dziwne fetysze.
No tak. Eee, zgodzę się z tobą, Patryku.
One girl, one cup.
Będąc w towarzystwie twoim i twojej dziewczyny, na przykład nie interesuje mnie wasze życie seksualne, ani jakieś, nie wiem, wstydliwe rzeczy.
Myślę, że nikomu nie jest miło. Jak jest jakaś tajemnica, to tajemnicą ma pozostać. Czas przejść dalej.
Oczywiście.
Dawidzie, co jest piątą rzeczą?
Oglądanie się za innymi!
Ale ja się tu nie zgodzę, że to jest problem. Kiedyś byłem świadkiem wypowiedzi takiego psychologa, nawet nie jednego, a, a kilku, którzy dyskutowali na ten temat i oni powiedzieli, że partnerka powinna się zacząć martwić, gdy facet przestanie się oglądać za innymi kobietami. Bo to dopiero wtedy będzie znak, że jest z nim coś nie tak. No bo przecież to, że podoba nam się w innej osobie coś, to nie jest nic złego. To jest naturalne, no. Ale jeżeli to już idzie w taką stronę, że idziecie sobie przez centrum miasta, trzymając się za ręce, facet odwraca się za dziewczyną i mówi do swojej partnerki: ale fajna dupa, fajna ma cycki, brałbym ją, o kurde.
Zgodzę się z tobą. Uważam, że to, że oglądasz się za inną dziewczyną, kobietą, może spowodować obniżenie samooceny twojej partnerki. A w skrajnych przypadkach może, no niestety, doprowadzić do poważnych awantur.
Ja się z tym nie zgadzam. Spoglądnięcie na inną kobietę nic nie znaczy. A więc, Dawidzie, subtelnie przechodząc do następnego tematu, zaprzeczanie i korygowanie wypowiedzi.
Tak jest.
I wchodzenie w słowo. Nie powinienem się wypowiadać na ten temat, ponieważ jestem mistrzem wchodzenia w słowo. Po prostu czasami nie umiem się powstrzymać i wystrzeliwuję te swoje słowa pomiędzy słowa drugiej osoby. Przyznam się bez bicia, że muszę nad tym popracować. Ale jest to tak samo wkurzające, jak to, że ktoś cię nie słucha, jak ty wygłaszasz swoją podniosłą mowę.
No nie wiem, to głupie po prostu jest, takie bez sensu.
Twoje zdanie jest głupie. Przyznajesz się tego.
Znaczy ja uważam, że całe to e, korygowanie czyichś wypowiedzi, bo na przykład w języku obcym użył nie tego słówka, ale sens został zachowany, jest po prostu bez sensu, bo kurde, jak chcesz mi coś powiedzieć, a jest to takie dosyć, no rozumiesz, ciężkie, to raczej jak jesteście na osobności.
Kochani, dziękujemy wam za dzisiejszy odcinek. Było nam cudownie spędzić ten weekend po długiej przerwie z wami. A więc dziękujemy wam za ten weekend i widzimy się już w następny.
To się zgodzę.
Zapraszamy was również na inne serie, które pojawią się niedługo na Bez Sensu. Dobra, nieważne. Dzięki wielkie za ten weekend i widzimy się już niedługo.
Tak, pa. Eee, kochani, dziś zamiast suchara, nie wiem czy mają sens, czy nie mają, chcielibyśmy was zaprosić do nowej akcji, którą e, będziecie mogli śledzić na naszych Instagramach. Patryku.
Słucham cię.
No zapraszam, chodź, chodź.
Dzień dobry, słuchajcie, e, piękna książka, na pewno ją znacie i zapraszamy, zapraszamy was do zabawy z nami.
Siądź. Albo i nie.
sto dni, jak zrobić szczęście w sto dni. Podejmujemy się tego challenge'u.
Kurwa. <laughs> Na zdrowie.
Dziękuję.
Szmatę poprosił. Kolega to nachlapał. Na zdrowie, chcesz chusteczkę?
Nie, dziękuję.
No weź sobie, ale to aż płaczki ci wyszły.
Więc może... Możecie się z nami bawić.
Czekaj, ja muszę ją trzymać, bo jest kla- ten, ja ją trzymam i nagle będzie...
Ale to będzie całe z psiknięciem.
Aha.
Nie.
Twarz zatykaj, bo ci kiedyś zęby wypadną.
Nie wiem, czy, czy to chyba jest reakcja alergiczna na, na Dawida.
Się popukałeś. Nie, na tą książkę.
No i, i ujebałeś mi, no.
Nie, to... To ty poplułeś.
Dobra, nieważne. Możecie się z nami bawić, jeżeli ktoś chce, możecie nas oznaczać w swoich zdjęciach i komentować i oglądać. Serdecznie was zapraszamy. Bardzo fajna zabawa. Mamy nadzieję, że nam się uda. Jak zawsze nad nami jest subskrypcja, a po boku chyba tym są odcinki, więc możecie tam do nich trafić. Tam są odnośniki do tych odcinków.
Hmm. No i jeszcze, no żeby to Instagramy nasze zobaczył.
Co? No to Instagramy są o, w opisie.
To nie, to, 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 to po prostu wstawisz.
Instagramy są w opisie. Tutaj też gdzieś będą linki. Dzięki wielkie, widzimy się już następną. Następny, następny piątek.
Piątek.
Dobra, cześć.
Pa.